Cześć wszystkim! Jeszcze niedawno miałam tutaj mnóstwo sałat, rzodkiewki i siewki, samosiejki dyni. Ale jakimś cudem wpadła tutaj szarańcza. Nie wiadomo jak to się stało. Otworzyły się drzwi od ym, cieplarni, no i hulaj dusza, piekła nie ma, kury wpadły i nie zostawiły y, śladu. No prawie że, bo jakieś tam pojedyncze, zobaczcie, no sałata jedna tutaj jest i próbuje się biedna bronić, ale wątpię, żeby coś z niej było. Szczątki po mojej samosiejce te też tutaj są widoczne. No i tutaj mamy jedną zachowaną jako tako siewkę z, z moich dyń, ale wcale się nie poddaję, ponieważ zauważyłam, że na kompostowniku są kolejne siewki, więc za moment je sobie przeniosę z tamtego miejsca tutaj, mimo że na zewnątrz jest temperatura w okolicach, no w tym momencie cztery pięć, ale w nocy w okolicach zera, to siewki mają się tutaj naprawdę doskonale. No, znaczy miały się, no, dopóki je tam nie dopadły, ale gdyby nie kury, to nie musiałabym wysiewać cała właśnie dyń. A co się okazało? W ogóle to jest jakaś chyba klątwa, bo nie dość, że mi kury moje samosiejki tutaj zjadły, to jeszcze przechowywane przeze mnie w takim suchym miejscu nasiona mojej dyni zostały spenetrowane przez myszy. Więc po prostu pech. Chciałam mieć swoje dynie ze swojej dyni, a cały czas wiatr w oczy. Więc korzystam z tego, co jest, czyli z tych ym, samosiejek, które nie zostały zjedzone i z tych, które są na kompoście. Zaraz je zobaczycie. Tylko muszę się spieszyć, bo to jest szarańcza i co tylko zielonego zobaczy, od razu wsuwa. I zobaczcie, mam tu przygotowaną tackę. Kompost jest przykryty, bo nic by się przy nich nie uchowało. Odsuwam i widzę co? Samosiejki. Tylko w tym miejscu, gdzie kury nie miały do tego dostępu, więc szybko muszę to pozbierać, dać na tackę i zasiać w, i, i wsadzić w szklarni. Szybko mówię, bo się bardzo spieszę, bo widzicie, zobaczcie, co tu się dzieje. A kysz mi stąd. Także szybko się biorę do pracy. No, udało mi się pobrać te samosiejki. Powiem Wam, że trochę ich jest. No i od razu przykrywam kompostownik, ponieważ już mi kurki tutaj wypomagały, a teraz zostawiam pracę dżdżownicą, ponieważ tutaj wrzuciłam do tego kompostownika dżdżownice kalifornijskie, ponieważ chciałabym ten kompost wykorzystać jeszcze w tym roku, jeszcze pod, jeszcze pod pomidory, w związku z czym nie ma na co czekać. Samosiejki posiane, teraz muszę pilnować, żeby szarańcza się tutaj nie dostała, bo znowu nic z nich nie zostanie. A na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.